Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Sabuda, jestem mentorem trenera grupowego oraz właścicielką marki Tenban. Mamy kolejny magiczny piątek, kolejną dawkę wiedzy dla Ciebie, jak stać się najlepszym instruktorem fitness. Teraz mamy ciekawe czasy i niestety potrzebujemy być mega kreatywni i cały czas szukamy tej wiedzy, żeby być jeszcze lepszymi, żeby jakoś sobie poradzić z całą tą sytuacją, bo niestety pandemia dała nam popalić nie tylko w, w formie finansowej, ale również w takiej formie psychicznej, zarówno dla nas, trenerów, jak i dla naszych klientów. Dzisiejszy temat taki troszeczkę inny niż zazwyczaj. Jest to trening online, ale nie taki online przez Facebooka, kiedy nie widzimy naszych klientów, ale taki trening przez platformę, która pozwala nam widzieć się, tak? Czyli my, klienci widzą nas, my widzimy naszych klientów. Czy jest szansa na poprowadzenie takiego treningu i czy warto prowadzić takie treningi? Już w tym materiale. E, bardzo wzbraniałam się, moi drodzy, w mojej drodze fitnessowej. Tak, zaczęłam prowadzić w momencie uderzenia pandemii, zaczęłam prowadzić treningi online, ale te treningi online właśnie polegały na tym, że ja nagrywałam, ja byłam na żywo, natomiast nie widziałam to, co się dzieje po drugiej stronie e, ekranu, czyli nie widziałam moich klientów. I w pewnym momencie moja klientka nie dała rady mm, dojechać na trening personalny, bo te treningi personalne prowadzę cały czas face to face, oczywiście zachowując cały reżim sanitarny. I nie dała rady dojechać na taki trening i pyta się, czy możemy się połączyć przez platformę. Mówię, okej, spoko, spróbujmy, tak? Była to bardzo moja klientka zaprzyjaźniona, taka, która nawet jeżeli bym gdzieś popełniła jakieś błędy, nie miałaby do mnie żadnego żalu e, ani negatywnych emocji. Więc mówię, dobra, spróbujmy. Ale przyznam szczerze, że trochę się stresowałam, bo myślę sobie tak, kurczę, jak poprowadzić taki trening personalny, kiedy ja nie widzę osoby, kiedy ja nie widzę klientki, e, kiedy jest to mega ciężkie, tak? E, no i co się okazało? No, połączyłyśmy się na tym Zoomie, e, przywitałam się oczywiście, zaczęłyśmy jakąś rozgrzewkę, zaczęłyśmy trening i nagle sobie myślę, wow, to jest rozwiązanie. To jest rozwiązanie na takie fajne, małe treningi grupowe, które mogę prowadzić bez problemu, gdzie widzę te wszystkie osoby na platformie, widzę drugą stronę tak naprawdę, tak? Widzę, mogę je korygować, mogę zadać im ćwiczenie i patrzeć, jak one to wykonują i czy one to wykonują bezbłędnie. Mogę je poprawiać, mogę zadawać im większą intensywność. W momencie, kiedy nasi klienci mają dobre kamery, to naprawdę widać wszystko.
E, widać, czy on się męczy, możesz z nim rozmawiać, więc widzisz, czy e, widzisz momentalnie, masz monitoring tętna, widzisz, na jakich e, możesz z nim pracować częstotliwościach, czy przyspieszać, czy zwalniać, co się dzieje. Więc jest to dużo bezpieczniejszy temat niż taki trening online, gdzie nie widzisz swoich klientów i nie widzisz, co się dzieje. E, byłam mile zaskoczona po tym treningu, bo powiem Wam szczerze, że faktycznie da się prowadzić. I na ten moment, kiedy jest taka sytuacja, a nie inna, kiedy nie jesteśmy w stanie tak naprawdę czasami w większości spotkać się z tymi klientami, bo e, wystarczy, że ktoś jest na kwarantannie i nawet jest zdrowy, ale niestety obowiązuje go kwarantanna, to w tym momencie macie dwa tygodnie wycięte z życia, w sensie ta osoba ma wycięte z życia, tak? Nie, nie ma możliwości trenować, nie ma gdzie iść, włączy filmik na YouTubie, włączy jakiś trening, ale powiem Wam szczerze, że z tą intensywnością jest różnie. Jak nie widzicie swoich klientów i klient ma świadomość, że go nie widzisz, no to wtedy zaczynają się schody, bo wtedy mm, pierwsze lepsze zmęczenie to osoba po prostu odpuszcza, idzie się napić wody, robi sobie przerwę, wraca i tak dalej. W momencie, kiedy Ty ją widzisz i ona wie o tym, że Ty ją widzisz, to jest wtedy dużo łatwiej. E, ta osoba na pewno zrobi bardziej intensywniejszy trening niż taki, e, jakby się po prostu nie widziała, tak? Więc warto sobie zrobić takie grupy, e, grupki na, na grupki e, Twoich klientów, które połączą się z Tobą na różnych platformach, takich face to face, że będziecie się widzieć nawzajem e, i prowadzić takie treningi. Fakt faktem jest, że to będą mniejsze grupy, bo nie wiem, nie poprowadzisz takiego treningu dla trzydziestu, dla stu osób, bo będzie ciężko Ci ich skontrolować. Wymyślić trening, poprowadzić ten trening i jeszcze kontrolować trzydzieści osób na treningu. Ale takie mniejsze grupy, po cztery, po pięć osób, to bez problemu jesteś w stanie ogarnąć. Więc pomyśl o tym, bo tak naprawdę nie wiadomo, kiedy pandemia się skończy. Nie wiadomo, jak to długo wszystko potrwa, co się będzie działo, co będzie otwierane, co będzie zamykane, kiedy wrócimy, jak wrócimy. To tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć i nie jest to zależne od nas. Natomiast taki trening jest, na, jest jak najbardziej do ogarnięcia, jak najbardziej zależy on od Ciebie, bo to Ty musisz wyjść do klienta z taką propozycją. Przemyśl sobie temat, bo naprawdę warto. Jest to zawsze sposób na jakiś dodatkowy zarobek. Wiem, że to na pewno nie będą kokosy, tak jak to jest w fitness klubach, że zarabiasz fajne pieniądze. Na pewno to będą mniejsze, ale zawsze pomoże Ci to przetrwać do tego momentu, kiedy wrócimy do normalnej pracy. Trzymam za Ciebie oczywiście mocno kciuki. Daj znać w komentarzach, czego jeszcze potrzebujesz. Pozdrawiam Cię cieplutko. Do zobaczenia.